Dzień dobry, tutaj Young Kastrat. Dzisiaj robimy Guess the Logo. Zaczynamy. Pierwszy nie ma pojęcia. Dobra. Wikipedia. Kurwa, co się stało? Wikipedia. O, Sigma, Sigma. Te kółeczko też wiem. Target. Gdzie mi się wydaje, że to jest gejowskie. Gejowski Apple. No czemu nie działa? Przecież to jest gejostwo. To jest... Ach, chuj. To Apple może. No od kiedy on jest tęczowy? To jest Pringles. Mr. Pringles. Dingo Bingo. Nie ma. Co? Bingo? Gówno. Monster. Widzę Monster. Let's go. Play Station. What the heck? Jestem chujowy. Nie, ja PD. Debil ze mnie. Jet. Punk. Let's go. Pepsi. Pepsi, Pepsi, Pepsi. KFC. Xbox. No co to kurwa jest, jak nie... Jak to nie jest Xbox? Jak to gówno niby jest Apple, to to musi być Xbox. Or Amazon Prime. Nie muszę nad Prime pisać. Pizza Hut. Dingo? Może to Dingo? Bell. Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell. Adidas. Co tu jeszcze jest? Tego to zapomniałem, bo jestem głupi. Tu też. To jest jakoś mi nie działa. PlayStation przecież. PlayStation. Nie, jak się pisało? O. Nie pamiętam, gówno.
Jak się to pisze? Kurczę, zapomniałem, te dwa łatwe są jak ciul. Kurwa, jak on się nazywa? Ja PD. Nie wiem, to może Floryda? No co to jest, kurwa? Fiut, kurwa. Nie wiem. Nie ma. Ajajaj. No, to jest kurwa fiut jak chuj. Co to może być? Fiat? Nie ma chuja. No. Fiut. Ale nie chcą to pokazać po prostu. A nie. Przecież pisałem! Ej, nie. Chyba tak napisałem. Firestone. Mhm, dobra, no nie zesraj się. Atari? Co? Shell, to no, takie gówno zapomniałem. To też. Czy to jest Xerox? What the fuck? Nie, muszę coś jak Apple Mark wygląda. No tak! No jabłko. Kurwa. No teraz tak wygląda? Ja nie, ale co chujowo zrobili. Idziemy nowe. Nowy quiz. To brand logos. To chyba Burger King jeden. Let's go! Cartoon Network. Let's go! Taco Bell. Let's go. Sneaker, sneaker. Nigger. Kurwa mać. Sneaker? No. Gówno, baby oil. Nie, to jest baby oil. To jest baby oil. To jest baby oil. Nie wiem, co tutaj nałożyć. Kurczę, no. Ritos.
Pepsi, Sepsi. No to mi się kojarzy. To też. No ale jak nie? Sneaker. Sneaker. Nie pamiętam! Fuck! Jak nie sneaker? Fuck. Tu też nie pamiętam. Tu też nie. Nie wiem, może... Running? No kurde, no. WF. Kurwa, nie wiem. No nie, no to chyba no give up. Ja pierdolę. Nie chcę się nawet przyznawać. Yahoo, no wiedziałem, że będę coś wiedział, kurwa. No co? Nie, co to gówno, gówno było niby skąd wiedzieć. Dziki film, no też skąd miałem kurwa wiedzieć. Exxon. Gówno jakieś. A nie. Running Brand logos dalej. Fuck, zapomniałem to już. Ja dupczę. Chyba Facebook. Ikea. Zapomniałem. Tesla. LeBron. Kurwa. Pyka. Nie, no fucking shit.
Fox! To było Fox. Nie, pan, no ja PD. Crash auta dostanę. No nie. Nie, ja nie wiem. O! Red Bull, nie zauważyłem. Ej, to kojarzy mi się jak, nie wiem, ale nie wiem z czym. Cholera jasna. Lewica. Pozdrawiam. No jebać lewicę, co ja pierdolę. Lewica to gówno. Lombard. Cholera, myślałem. Fuck. Nic tu nie umiem. Tu zapomniałem tego baby oila zasranego. <laughs> Nie no, scam. Imo. Czemu Baby Oil ma taką dziwną nazwę? To jest ułomne. Minutę do końca. Nic nie wiem. No, nie pamiętam. No ja lubię Sleprons. No. Nike. Kurwa, dałem Nike. Jestem geniuszem. Jestem geniuszem. 30 sekund zostało, ale coś tam wiem. No co? Jak to nie jest bank PKO, kurde. Nie 10 sekund, cholera.
Ja PD. No i co? NPC. No zapomniałem, bo to jest NPC praktycznie. To mogę zgadnąć. No to miałem zgadnąć. Teraz dobra, widzę, że tu jest jakiś kurwa orzeł. Czy tam... Nie wiem. Co kurwa? Levi Strauss. Gerber. Ja PD zapomniałem. UPS. Co to kurwa jest? Nie, nie, robimy jeszcze. Nike. Domino's, Romino, no kurwa, czemu to nie działa? Ja PD? Popłaczę się? Nie mam pojęcia, czemu Domino nie działa. 2, o. Yahoo. To wiem. DD Party. Kurde, no. Android. Ja. Let's go. Skype. Too easy. Ostatnia próba. Domino's. I'm too good. I'm too good. Ale kurczę, kocham już te New Balance? Kurw. New Ba. <laughs> Jestem najlepszy. Jestem najlepszy. Jestem najlepszy. Ten to będzie Mr. Bald. Mr. Ball. Mr. Clean? Yo, nie, ja jestem zajebisty. Łatwo. Łatwo.
Penis. No co? No to ja nie wiem, co to jest. Nic nie wiem innego. Didi Party, co to może być? Chyba wydaje mi się, że jest nam... Umbro? Jest, jest, jest. Czy to jest Pepsi, Srepsi, Didi Oil? Chuj wie. No co to jest? Party, kurwa. Penio. Pieluchy. Fuck, nie wiem. Jakiś music. Widziałem gdzieś to. Apple Music? Nie. Oczywiście nie. Kurwa. Michelle, to jest Michelle tam. Michelle. Rolex, Rolex. Let's go. Safari. No widziałem, że Michelle. Michelle, nie, jedno i to samo. Pampers. No kurwa, blisko byłem. Ostatni, teraz mi się uda. Starbucks. Kurwa, już źle. Ja PD, jak się to pisze? Ja PD. Ja, no kurwa. Jak to gówno się pisało? Ja pierdolę. Starbucks. Let's go! Microsoft. Let's go! Google. Jakim kurwa prawem to nie jest Google? Źle napisałem. No, łatwo, łatwo. Snapchat.
Lego. Słońce. Nie. Toyota. Xbox. Mr. Rabbit. Jebać was. Burger King. Twitch. Nie no, jak to? Co? Nie, nie. Nie wiem. Może Twitter czy... O, let's go. Puma? Let's go. To jest Firefox na stówę. I'm good. To jest Gucci. Ciężko nie znać. Spotify. Spotify. Skoda. Nic więcej nie umiem. Ja PD. No nie wiem. Skąd ma być Mr. Rabbit? Give up. Bo ja będę kończył, nara. Do widzenia wszystkim.